Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na dzisiejszy koncert w klubie Fantazja, Jaświły. A teraz powiem wam taką anegdotkę. Jesteśmy w Kaentach Wielkich, w rodzinnej wsi mojego pra, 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 pradziada Alberta, który gwałcił tutaj, wojował, rabował i niejedną głowę ściął. Tutaj oto mamy pierwszy w historii wiatrak na prąd. Wymyślił to oczywiście mój pra, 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 pradziad Albert. Jest cudownie. Zapraszam was jeszcze w jedno miejsce. Szybko, szybko. Mieliśmy tutaj takiego zbója, niedobrego zboczeńca. Eustachy miał na imię i był kurojebem. Chodźcie, chodźcie. Dzień dobry. A tutaj oto dla naszego niegrzecznego Eustachego kurojeba było jego więzienie. Pewnie dawno go już tam nie ma. Także do zobaczenia na koncercie.